Cześć, witajcie, z tej strony Lisek, a to jest pierwszy odcinek serii Kozacy dwa – Bitwa o Europę. Jest to gra, której akcja toczy się w czasach napoleońskich. Jest to taka typowa strategia. Zaczniemy sobie od zrobienia profilu. O matko, nie to. Nowy gracz i nazwiemy się Volpes. Volpes z łaciny lis, lisek. Państwo Polska. I wybierzemy sobie dowódcę jako Józefa Antoniego Poniatowskiego. Ok, akceptujemy wszystko i zaczniemy się bić o Europę. Ym, tak, umiem to grać, ok. Więc dlaczego seria z Kozaków dwójki? Otóż lubię takie gry, w których można zmieniać ym, bieg historii. Ym, a najbardziej to bieg historii Polski, czyli po prostu zrobić tak, żeby Polska wygrała. Dobrze, mamy teraz tak, mamy teraz mapę całą Europy wraz z Egiptem. Tu jest, tu jest nasz dowódca, to są nasze, nasze ziemie, tu jest Napoleon Bonaparte i oczywiście Pomorze, Gdańsk znowu jest niemieckie. Nie wiem dlaczego, ale od zawsze, odkąd pamiętam, odkąd nasi pra-pradziadowie pamiętają, Niemcy chcieli mieć Gdańsk i Pomorze. Więc zaczniemy sobie w tym odcinku od, y, od odbicia Pomorza. Ok. Y, wrogów mamy cztery oddziały, nasze oddziały są w ilości czterech. Ok. Y, musimy teraz sobie poczekać, aż coś się naładuje. Więc tak jak mówiłem, Niemcy zawsze mieli bzika na punkcie Pomorza. Jak byli Krzyżacy, mieli Pomorze. Potem w czasie rozbiorów wzięli też Pomorze. Potem w czasie wojny pierwszej, drugiej, teraz też chcą Pomorze, Gdańsk. To jest takie przekazywanie, przekazywanie z pokolenia na pokolenie w Niemczech, że z ojca na syna przechodzi taka chciwość tych, taka chęć zagarnięcia tego Pomorza. Ale dobra, co tutaj mamy? Tu mamy komunikat o tym, że trzeba odbić tą wioskę. Czyli po prostu trzeba wkroczyć i siłą wyzwolić ich. Skądś znam te słowo wyzwolić? Pewnie się wam nieraz o uszy się obiło z wyzwalaniem jakiegoś tam Krymu. E, więc wyzwolimy sobie tą, tą oto wioseczkę małą, co tutaj nam się powoli pojawia. Tu są oczywiście niemieckie oddziały w ilości trzydziestu muszkieterów i tam też jest trzydziestu. Ok, więc na razie mamy do dyspozycji dwa oddziały różne, woltyżerowie i fizylierowie. Na razie na początku mamy takie właśnie skromne oddziały, a, do, a dopiero potem będziemy mieli te oddziały coraz, coraz to lepsze.
Ok, więc zaczniemy sobie od przejęcia tej wioski, ponieważ mamy mało bardzo żarełka. A bez żarełka daleko nie zajdziemy. Tu mamy filmiki, jak sobie to było naprawdę, takie rekonstrukcje. E, więc tak. Robimy sobie kolumnę tymi, a nasi koledzy tutaj sobie ustawią się do ostrzału właśnie tych, tych Niemiec. Ok, komunikat, że, że tutaj mamy właśnie zagarniętą tą wioskę. I tak. I powiem tak krótko, że każda jednostka w tej grze, każdy rodzaj wojska ma swoje tak jakby właściwości, parametry. Inne są lepsze w tym sensie, że na przykład mają lepszy zasięg rażenia, inni szybciej strzelają, szybciej ładują, inni mają mniej, zżerają nam żarełka, inni mniej prochu i tak dalej. Więc naprawdę tych, tych kombinacji jest sporo i można się nieźle bawić. Jedynym chyba minusem, którym nie chciałbym grać w tej kampanii, to są ruskie. Ruskie i Egipcjanie mają to do siebie, że ta podstawowa jednostka nie posiada broni strzelającej, czyli po prostu oni mają takie miecze i no ciężko jest wystawić sporo tych oddziałów z mieczami na tych, co mają karabiny. Ale jak ktoś umie, no to może wygrać. Dostaliśmy w podzięce od tych chłopów za wyzwolenie tej, tej ziemi oddział woltyżierów. Bierzemy sobie drugi nasz oddział, który był pierwotny i musimy się przegrupować. No znowu raport o jednostkach wroga. Jednak podkreślę, że te jednostki to nie były jeszcze te cztery oddziały, które musimy, które musimy pokonać, tylko to były takie dodatkowe misje na tej mapce. Oj, tu są biedni chłopi, nas chcą rozwalić. Dobra. Jak widać, ta broń, te bronie po prostu są bardzo niecelne. A dlaczego? Ponieważ w czasach napoleońskich liczyła się ilość żołnierzy, ilość karabinów oraz umiejętność przeładowywania, a nie celność. Wtedy karabiny czy tam pistolety były takie, że gościu celował przeciwnika, który był od niego od, yy, w odległości stu metrów, a i tak w niego nie trafiał. Yy, po prostu liczyła się ilość, więc takich stu dwudziestu chłopów się ustawiało w linii prostej i waliło w jeden cel. No i te kule oczywiście latały tam, bo one po prostu były niecelne i ciężko było trafić, trafić po prostu we wroga. Ok. Więc dosyć tego pindolenia. Ten oddział idzie tutaj, a te dwa podbiją ten oddział, co tu jest.
Jak widać, mapka robi się czerwona, ponieważ ci muszkieterowie uciekają do koszar. Jak rozbiją już nasz oddział, to jest dupa zimna i wtedy jednostki panikują, rozbijają się i na końcu uciekają do koszar, żeby ich ponownie zrekrutować. No ale my gramy kampanię, bitwę o Europę, czyli nie możemy sobie nic zbudować, no a szkoda, bo budynki są fajne i wtedy by nam byłoby potrzebne ten kamień i złoto, węgiel i drewno. Ok, ale my tu musimy po prostu wygrać i podbić całą Europę w imieniu Rzeczpospolitej. Ok. Tu nasze oddziały się przenoszą. Tu widać jest już miasto się zaczyna. A tutaj te żółte kółeczko szaro-żółte to jest po to, że musimy tą strefę zająć. To jest strefa, po której jak ją zajmiemy, czyli wybijemy tam wojsko, co tam się znajduje, wtedy wygrywamy y, tą prowincję i prowincja jest nasza. Więc w takim skrócie to by było. Teraz tak, y, nasi kochani biali chłopcy pójdą sobie tutaj. Ci kochani niebiescy sobie pójdą na górkę, jakby jakieś wojsko nam szło z miasta, a ci we dwóch, te dwa oddziały em, ruszą się tutaj i rozwalą i ten oddział, i ten, i tutaj wioskę zajmą, żeby potem y, móc rekrutować em, poległych. Czyli jak po prostu nam ubędzie troszeczkę, y, jak ujdzie, e, znaczy, jak się mówi jeszcze raz, jak y, ubędzie nam ludzi, czyli nam umrą, to możemy sobie w takich właśnie wioseczkach ich y, przywrócić. Po prostu rekrutują się z chłopów nowe jednostki. Podejdziemy sobie bliżej, ponieważ no jak widać, no nie trafiłem teraz. Ok, teraz są w sile rażenia. Tutaj się zbliżają już kolejne jednostki wroga, te, które musimy pokonać już ostatecznie. Ehm, ci też się tutaj zbliżają, ci chłopi. Czyli kto tam jest? No chłopi. Jak widać mamy przerąbane. Chłopi się zbliżają, a tutaj idą muszkieterowie. No ale to jest mały pikuś. Dobra. Ehm, tutaj mamy czarny korpus. Nie wiem dlaczego, ale od zawsze jak grałem w tych kozaków i widziałem y, czarny korpus, to zawsze mi się kojarzył on z S S, S S albo Gestapo. Może dlatego, że mają, że mają czarne stroje, no może dlatego. Okej. Tymi sobie zajdziemy ich od boku i zniszczymy. Czekajcie, sobie tutaj tymi postrzelamy. Ale mi zlagowało troszeczkę. No dalej. Ładujcie chłopoki szybciej. Tymi sobie podejdziemy jeszcze bliżej, żeby nie było. Teraz te skubańce będą mieli mnie brać od tylca. No, tutaj się stało. Eee, aha, rozbiliśmy te jednostki, które tutaj były.
A te wojska nas chcą atakować dalej, ale mnie laguje wszystko, no ludzie, no bez jaj. Okej, te jednostki sobie strzelą. Jak widać uciekają. No, rozbiliśmy ich, ich y, formację. Został nam tylko czarny korpus i coś jeszcze idzie z miasta, muszkieterowie. Dobra. Y, to tymi naszymi kochanymi żołnierzami pójdziemy sobie tędy. A ci się zbliżą do tego czarnego korpusu. Czarny korpus chyba ma większą siłę rażenia, mi się wydaje. Podejdziemy sobie bliżej. Jeszcze troszeczkę. I poczekamy na ich ruch. Ale sobie czepniemy z pierwszej linii. Okej. Rozwaliliśmy im tylko czterech. E, tu się właśnie zbierają. Ale się boją nas. E, tu jeszcze jedna jest jednostka, czyli raz, dwie, trzy i czwarta rozbita. Zniszczymy te trzy jednostki i już jest pozamiatane i wygraliśmy prowincję. Ok, podejdziemy sobie jeszcze bliżej. E, oni tutaj będą się teraz bać. Jeszcze raz im zjedziemy coś. No, drugi szereg. No, pięknie. No i sześciu im teraz zniszczyliśmy. Teraz ci podejdą, żeby po prostu nas zniszczyć. O, i teraz... Ło, nie trafili w jedno, tylko zabrali nam... O, sporo nam zabrali. Teraz oni atakują. Nie, wycofują się. To mamy teraz szansę zniszczyć im najważniejszy, najważniejsze osoby, czyli dowódcę i tego z chorążą i ten, co gra na bębnie. Dobra, tymi się wycofamy, bo to jest po prostu już dziwne. A, a ten oddział, co tam był, to chyba tu uciekł, no. Czyli znowu trzeba się prze-, przenieść na drugą stronę. No, ci się ustawili, jakby ich atakowała kawaleria, ale spokojnie. Ym, dobra, tu mamy naszą jedną jednostkę, a tu mamy drugą. Coś mało, jeszcze jedna była. Jedno, nie, są trzy, są trzy, no dobra. Ok, więc my sobie tutaj ładujemy. Ci sobie tutaj stoją. Ci mają osiemdziesiąt osiem, czyli są wielkie szanse na zwycięstwo. Tymi sobie podejdziemy jeszcze bliżej. Tam są drzewa, więc ciężko będzie trafić. Będą pudła na pewno. Ci znowu chcą nas wziąć od tylca, zboczeńcy. Jak widać. No ale się nie damy, nie damy się. No, pięknie. Okej. I teraz tymi możemy uderzyć na tych, co się wycofują. No. Zataczają się i teraz uwaga. Pierwszy szereg.
Dobra. Teraz trzeba czekać, aż oni coś zrobią. Nie wiem czemu. Ci się znowu wycofują. Niemcy się boją. Okej, ci już przeła-, y, walnęli, przeładowują. Czy mamy teraz szansę podejść jak najbliżej i im czepnąć? No dalej, szybko, szybko, zanim uciekną. No, bardzo pięknie. Oddział wroga został rozproszony. No. Ło, nawet dwa oddziały im zniszczyliśmy, nawet te czarny, czarny korpus. Więc no, było bardzo fajnie. Teraz tych tutaj trzeba, nie, nie. Nie, poczekajcie, poczekajcie, złóżcie broń. Bo tutaj się oni tak ustawili te czubki, że mała część tych żołnierzy wystaje poza oddział i po prostu można ich zniszczyć. O, ale pudeł. Same pudła. No, zostało im, tak jakby powiedzieć, sześćdziesiąt procent, siedemdziesiąt procent. E, oczywiście im więcej e, rozwalimy tych ludzi, tym mniej mają tych morali. A im mniej morali, im mniej e, chłopów w, w tej formacji, e, tym większe szanse, żeby oni się rozpadli i uciekli. Po prostu chyba już od pięćdziesięciu osób w, w formacji, jak jest poniżej pięćdziesięciu osób, to oni po prostu odchodzą, bo się boją. Więc my tutaj sobie przeładowujemy szybko. No, ładują sobie pięknie. Zniszczymy jeszcze ten oddział piękny tutaj, co czeka na rozstrzelanie. I już jest praktycznie wygrane. O, tu widać, że y, tworzy się chyba jednostka. Widzicie, wychodzą sobie z domku i dochodzą do tego oddziału. O, już, już mają sto jeden. Więc to właśnie na tym polega, że oddział się ustawia koło takiej wioski zdobytej, a y, żołnierze się sami rekrutują z tych chłopów. Dobra, podejdziemy jeszcze bliżej, bo to nie ma sensu czekać. Oni się ukryli wśród, wśród tych drzew. No i strzelają sobie. Nie trafiają. Oj, same pudła. Ale jednak ym, tyle było obrażeń, że po prostu ich rozbiliśmy, jak widać. No, mamy oczywiście żywność i takie duperele. No, teraz tylko trzeba czekać, aż, aż się zakończy samo. To zajmie jakąś chyba minutkę jeszcze. No, zwycięstwo. Udało ci się zdobyć sektor. Okej. Zamkniemy sobie. Poniatowski został awansowany na stopień kapitan. No, doświadczenie i możemy sobie w zakładce dowódcy dodać sobie jednostki. Oj, możemy mieć koniki. Ułan konny. Kupimy sobie jednego ułana, ponieważ oni nie mają karabinów, ale mają bardzo, bardzo duże, dużo punktów do atakowania wręcz. Ja się z wami teraz będę żegnał. Jak wam się podobało, to komentujcie, dawajcie łapki w górę, subskrybujcie i proszę was, komentujcie, piszcie, czy wam się podobało, czy też nie, dlaczego. Piszcie swoje propozycje, co mam nagrywać, jak nagrywać, jakieś uwagi, Jakieś, nie wiem, wskazówki, więc ja się z wami ciepło żegnam. Tu jest nasza mała Polska, w pierwszym odcinku właśnie ją odbudowaliśmy. Trzymajcie się ciepło, cześć!